Jeśli chcecie zobaczyć smerfów las, przez ekran dziś zapraszam was. Nie ma jej. Chycłowy przez ogrodzenie? No i co? I co, głupia? Tam naokoło zasuwaj. Nie tu, głupia. W druty się zaplączesz. Chycła przez druty. Ty, wiecie, żeby ona jeszcze weszła i zjadła całe to drzewko, to ona je obgryza z boku skory i te drzewko później usycha, tak jak tamte już się żółte porobiły. Nie zeżre całego, tylko obgryza. Dęba kusek. Chociaż tu na górze listki się robią zielone. Nie są jeszcze zeschnięte, ale te górne się zaczynają zielenić, czyli odbija. Jest szansa, że przeżyje, ale... Nie no, nie obgryzła go. Myślałem, że może go okurowała dookoła. Och, rety, rety. Ale myślałem, że jak będzie zagrodzone, to nie będzie chciała. O, znowu uderzyła tutaj, zobaczcie. Jak jest naprężone. Przypieprzyła w to i jest wybrzuszone w tamtą stronę, jak chciała uciec. Drugi raz już. No i kurczę, patrz, że nie porwało z tego. Tu muszę przykręcić jeszcze, że kołków mi nie ruszyło. Dobra, uciekła to uciekła. Tak, tam muszę dogęścić, a tu muszę zrobić tak jak na desce jest na dole, żeby nie mogło to spaść, czyli muszę dokręcić takie zaporki do deski. Jak najbardziej się zagradzać, żeby jak najmniej ją to ciekawiło, żeby tu wejść. I co będziemy dziś robić? Znaczy będę robił, wy będziecie patrzeć. Biorę się za naciąganie gładzi. Wszystkie narożniki obsadzone, wszystko wyprowadzone, popoprawiane, więc mogę się wziąć za gładź. Sprzątam jak najwięcej tego burdlu stąd, żeby mógł się ruszać i się biorę za gładź. I będzie, przy okazji, że będę robił gładzie, będzie testowane. Nie wiem, czy wcześniej wrzuciłem jakąś wzmiankę o tym, czy nie. A jak nie wrzuciłem, to pewnie. Chociaż chyba wrzuciłem. Zaraz ceny ustalimy sobie, co ile kosztowało. No najdroższa LSR-ka. LSR-ka droga jak cholera. Zobaczymy, jak tym się będzie robiło. Na pewno najmniej wygodna do roboty, no bo macie to w worze. Więc to trzeba przerzucić do jakiegoś wiadra, żeby to użyć. No. Tu sobie zrobiłem pion od poziomicy. Zobaczcie, dopiero się oderwało. Poziomica odeszła w miarę czysto. Zaraz się to umyję wodą. Tylko tutaj nożykiem się bawiłem. Wiecie, ustawiłem sobie pion, bo O, ustawiłem sobie pion, przykleiłem tą poziomicę i po prostu ściągłem ten towar na zero z jednej, z drugiej strony. Jest idealny pion, bo tutaj tyle brakowało, a tyle brakowało, bo muszę minąć górą bułę wywaloną. No i muszę to wyprostować po prostu. I z racji, że tu jest króciutko, tu obsadzę narożnik, pociągnę po tych dwóch płaszczyznach, będzie ideolo. Także tak. Biorę się za sprzątanie bałaganu. Kurde, tych much to jest naprawdę zatrzęsienie tutaj. Dobra, z grubsza se zmiotę, żeby po tym, no w tym syfie nie robić, bo już się taki bałagan zrobił. Czy bałagan? Brud ogólnie na podłodze. Nie lubię, jak jest tak brudno. Nawet jak wam placek upadnie, to jeszcze z takiej zamiecionej podłogi, jak się na pierwszy raz robi, jakby jakaś duża klucha spadła, no na pierwszy raz można ją jeszcze użyć. No nie powinno się, ale już mówię tak, wiecie. Można, niby się z wałka robi, też nie powinno nic tak chlapać, ale... Dobra. Poskrobię sobie z tego rodbandu, z tego wszystkiego, zamiotę i dopiero się biorę za rozplanowanie roboty i czym najpierw zacznę robić, i którym gipsem. No dobra, jakoś to wygląda. <clears throat> Najgorsze jest to, że one jak zdechną, widzicie te czarne placki wszystkie? To nie jest przygnieciona mucha w sensie, że ja je pogniotłem, tylko bo one leżały nawet w rogach, gdzie ja nie chodziłem. Jak padła, to ona się chyba rozkłada i się dosłownie wkleja w beton. Trzeba ją szpachelką zeskrobać. Zaraz ich będzie z powrotem pełno, bo widzę, że tych much to jest zatrzęsienie. A więc tak, porozmawiajmy sobie o gładziach. Od czego tu zacząć? Najważniejsze, ile kosztuje co. Czyli tak, Semin Soft, kupowany w zielonym sklepie, każdy wie, o jaki chodzi, 20 kg macie 56 zł. Ceresit In 46, tu macie chyba też 25 kg, 90 zł. Roll and Spray Knaufa 95 zł, 25 kg. 79 zł Greinplast 17 kg. MasterMass 18 kg 63 zł, wmig 58 zł, GTA, zależy jakie wiaderko wybierzecie, 25 kg około 86 zł, 18 kg około 65 zł. Bo to w zależności jaki sklep. Ja to praktycznie wszystko kupiłem przez internet, tylko gładzie GTA i Semin były w sklepie stacjonarnym kupowane i LSR-ka. 157 zł 50 groszy za jakieś 16-6 kg. 15 litrów to jest jakieś 16 kg. Pokażcie, gdzie tu było 17, tu.
No, coś takiego będzie. Także jak to wychodzi na kilogramy? Zacząwszy od Semina, 2,8 zł kilogram, jeżeli kupujecie w takich samych wiaderkach. Nie wiem, czy są inne wiaderka, od razu mówię. Macie 2,8 zł za kilogram, 3,6 zł za kilogram, 3,8 zł za kilogram, 4,6 zł Greinplast. Zdziwiłem się, że Greinplast, no bo tu jest tylko 17 kg. 4,6 zł za kilogram Greinplast, 3,5 zł MasterMass, 2,9 zł wmig. W MIG wychodzi najtaniej ze wszystkich, no i najdrożej wychodzi LSR-ka, bo wychodzi 9, praktycznie 50 za kilogram. W GTA w zależności od jakiego wiaderka weźmiecie, macie 3-4 zł za kilo w 25-kilowym wiaderku albo 3-6 zł w 18, czyli dopłacacie 20 groszy do każdego kilograma, jeżeli bierzecie mniejsze wiaderko. Co się będzie lepiej opłacało? Myślę, że bo tu wiecie, oni piszą, że wydajność, że to, no nie można wałkiem, jakbyście chcieli nałożyć milimetr, no to jak użyjecie 25 kilo na przykład Knaufa, czy 25 kilo na przykład GTA, no to mi się wydaje, że przy takiej samej grubości, rozkładając to na ścianie, musicie pokryć taką samą powierzchnię, no bo ta gładź nie może się rozciągnąć. Nie wiem, tak mi się wydaje, że to jest raczej nierealne, żebyście tym 25 kg lub tym 25 kg, mówię, nakładając to identycznie, zrobili tym więcej, a tym mniej. Dla mnie to jest nierealne. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc teraz bez mieszania, żadna gładź. Podobno ten roll and spray można otworzyć i można go od razu użyć bez mieszania, czy do agregatu, czy do wałka. Zobaczymy. Żadna gładź nie była mieszana, także bardzo rzadka. Powiem wam, że bardzo rzadziutka. Naprawdę rzadziutka. Kurde, nie chcę o brzeg wiadra wycierać, bo później się takie suche poskrobiny robią. Gdzie mam packę? Semin jest bardzo rzadziutki. Jedziemy dalej. Jeszcze nie otwierane. Semina już otwierałem, bo musiałem troszeczkę wziąć do innych celów. Ta już bez folijki, nie, z folijką. O Jezu. No to gęste. O, w porównaniu do Semina to na pewno wymaga mieszania. Nie ma szans, żebyście to użyli od razu, że tak powiem, z wiaderka. Dobra, już nawet tą folią nie zakrywam. Bardzo, bardzo gęsta. I dużo wody na wieczku, o dziwo. Tu wody nie było. Teraz jedziemy Knauf, Roll and Spray. No.
Tu nie ma wody. Bardzo dużo wody na Ceresicie było. Kolor fajny, bo szary. Podejrzewam, że ona będzie zmieniała kolor, jak będzie wysychała, więc pewnie będzie plus. I to też sobie sprawdzimy, które gładzie zmieniają kolor, jak wysychają. Podobno LSR-ka wysycha i zmienia kolor i widać, jak ją zacieracie. Zobaczymy, jak będzie tutaj z innymi. A co to? Jakieś takie wiaderko dziwne jest w środku. Takie porowate. Też jest gęsta. Niby można tego użyć bez mieszania, ale ja bym to zamieszał. Bo jest gęsta. Dobra, zamykaj. Greinplast. Też dużo wody. Też dużo. Od razu zapach się rzucił przeokrutny w nos. Nie śmierdzący, ale intensywny. No już okruchy powpadały z wieczka. Także już będzie wesoło. Greinplast też. Greinplast też jest fajna konsystencja, od razu bez mieszania. Taka bym powiedział do użytku. Oczywiście większość może to, że tak powiem, gucio obchodzić. <laughs> Jaką co ma konsystencję. O, zamykaj się. Żebym nie zostawił pootwieranych. Strasznie ciężko się zamyka. Dobra, MasterMass. Chodź tu do mnie. Dużo z was pisało o Mastermassie. Niestety nie mogę wszystkich, że tak powiem, kupić, które pisaliście mi w komentarzach. Jak napisałem, jakich gładzi użyć, no bo to się nie da, kurde, wszystkich użyć, naprawdę. Tamte masy były ładne, ładne miały konsystencję. Na razie najrzadsza jest Semin, jest bardzo rzadziutka. Greinplast ma bardzo intensywny zapach, a tu jest na wierzchu dużo wody, tak jakby. Na pewno wymaga mieszania, bo nie ma szans, żeby ją użyć bez mieszania, ale też jest rzadka. Chociaż... Nie, no jest taka, powiem wam, jest rzadka. Podejrzewam, że spokojnie by jej użył bez mieszania. Teraz w mig.
Taka pośrednia, ale jest bardzo miałka. Tu w Mastermassie jakieś takie jakby grudy były. Jest, nie ma grudów w sensie grudów, ale taki wygląda, jakby były grudy, tak? Wygląda, jakby była taka miałka, taka wiecie. Bardzo dobrze zmielona. Także najrzadsza jest Semin Soft. Bardzo rzadziutka. W porównaniu do tych wszystkich mas. Najgęstsza Ceresit. Gęsty jak cholera. No, GTA nie ma co porównywać, bo GTA to znam. Także wiem, czego się tu spodziewać. Też wymaga mieszania, nie użyjecie tego bezpośrednio z wiadra. No i jest śnieżno-biała. Roll and Spray jest szary, Greinplast lekką szarowość ma, Ceresit jest szary, to jest bardzo białe. GTA też jest białe. Muszę zużyć te GTA z tego wiaderka, żeby rozpakować Fluggera, LSR-kę i dopiero sprawdzić, bo będę mógł przerzucić sobie do wiaderka, bo wiadomo, że z worka jej nie użyję. Chociaż nie, tu mam chyba mniej, bo to było też otwierane. Przerzucę. Także przerzucę z dużego wiadra do małego, umyję je dokładnie i otworzę LSR-kę. Zaraz wracam. No to otwieramy LSR-kę. Wylizałem wiadro, nie będę go mył, bo to już przerost formy nad treścią, jak tam zostało na dnie trochę. Widzicie, i to jest dedykowane do agregatów z wyciskarką, bo wtedy rozcinacie worek i przez ten wałek go przepuszczają i im to ładnie wyciska. A jak tu trzeba zrobić to ręcznie, to tak dupowata sprawa wam powiem. Nie wiem, czy to nie jest do odrywania, to niebieskie, takie wystające. Czy tego się nie powinno do góry nogami otwierać? W sensie nie powinno się otwierać tam, tylko się chyba powinno pociągnąć za to coś i się powinien worek rozpruć. Ale otworzę go od góry. Zrobię sobie z tego jeszcze worek na śmieci. <laughs> O, jak się nacięło, to jak idzie ładnie. Ciach. No ale co mi to dało? Nic się nie otworzyło. Wiecie co? Upierdliwe to jest, bo to się nie chce... Ja nawet nie wiem, czy LSR-ka występuje we wiadrach. Chyba nie. To występuje chyba tylko w tych workach, kurczę. Hugowo będzie to wycisnąć z tego. Kurde, ja już chyba żałuję, że to kupiłem. Już wyłazi. Dobra, odetnij całe te uszy, bo umrzesz. Tylko niech mi się to nie przewróci, bo się wypierdzieli wszystko na podłogę.
O, ta to jest szara. Bardzo szara. To dają bezpośrednio do automatu, więc to do agregatu, więc to musi być gotowe do użycia. Ale zobaczmy. Okiem fachowca. Nie no, przerzucę to do wiaderka, bo to jest wręcz wręcz niemożliwe, jak to jest upierdliwe. Ten worek w ogóle nie chce kuźwa stać. No i co? Wyłaź, kuźwa! Jak na 18 kilo, to powiem wam, że tego dużo jest, bo tu jest, będzie całe wiaderko 25-kilowe. Raczej jak na 15 litrów, czyli 16 kilo rzekomo, no gdzieś na stronie znalazłem dane, to powierzchownie tego dużo jest. No co to się nie wyciska? Nie, to jest do użytku takiego, wiecie, w domu to jest upierdliwe. Cały będę upierdolony w tej masie. Jakoś muszę to wycisnąć. Zaraz do was wracam, bo zaraz, ja wiem, że będę cały ufajtolony. Dobra, wyrolowałem to sobie z worka puszką po pianie. Jeszcze go rozciąłem, żeby wszystko wyjąć. Bo nie po to płaciłem 160 zł za worek, żeby teraz wyrzucić do kosza trochę masy. I powiem wam, że to, co znalazłem na stronie, nie wiem jak to się ma do... Czy ona jest dlatego tak objętościowo jest dużo, bo ona jest puszysta, ta gładź? Czy o co chodzi, że niby 16 kilo, 16,6 kg, 15 litrów, a pełne wiaderko 25 kilo weszło. Ale jestem upierdzielony. Na pewno gdybym miał na tym robić, to trzeba sobie załatwić tą wyciskarkę, wiecie, nawet od jakiejś starej frani zrobić sobie kawałek blatu z tą wyciskarką, żeby te worki wkładać, to przeciskać, bo jakbym miał to używać cały czas bez, wiecie, bez agregatu, tylko do użytku takiego wałkowego, no to białej gorączki można dostać, żeby to wydostać z tego worka. I co? Na pewno jest do użytku od razu. To trzeba powiedzieć, że fajną konsystencję ma, ale ma jakąś taką ziarnistość w sobie, tak jakby... No jest dziwna, jest inna niż inne. <laughs> Jest inna niż inne. Jest inna niż pozostałe. Powiem szczerze. Zobaczymy, jak to będzie, kurczę, przy nakładaniu. Postaram się też wybadać, ile metrów położyłem z danego wiaderka. Nie wiem, czy mi to wyjdzie, ale postaram się wiedzieć. Na pewno będę wiedział, która ściana gdzie jest położona i ile tego mam, a ile zużyję na dany metraż. Zobaczymy, czy to jest faktycznie tak wydajne, jak piszą. To, co wcześniej powiedziałem, że mi się nie wydaje, żebym 25 kilo wziął tego, 25 kilo tego i żebym tym zrobił więcej niż tym. No ale zobaczymy. Zamykam, żeby nie zaschło.
Bo później się kurcze okruchy dostają do środka. Dobra, muszę tu sobie podpisać, że to jest LSR, chociaż mam jedno wiadro tylko. 25 kg, to raczej będę wiedział, no ale idę umyć łapy i zaraz biorę się za gipsowanie. No może nawet wezmę pierwszą LSR-kę od razu na pierwszy strzał. Zobaczymy, jak się robi pierwszą warstwę.